Ulica Żywiczna może być jaworznianom znana z ich interwencji dotyczących stanu słupów energetycznych. Ta sprawa jednak nie znalazła swojego finału. Fakt, że został na tej ulicy wymieniony jeden ze słupów, jednak jak zauważa jeden z mieszkańców, konieczność wymiany ze względu na stan techniczny zachodzi również w przypadku sześciu innych.
Słup, który tutaj się znajduje na posesji numer 7, ten słup jest cały czas popękany, przechyla się. Już w tamtym roku, w trzeciej dekadzie mieli nam wymienić słupa. Pisma nam wysyłali, że będziemy mieli zrobione. Do dnia dzisiejszego nie mamy nic. Słup jest stary, popękany. Zrobili wymianę słupów na całej Szelące. Na kolonii azotkowej powymieniali. Na naszej ulicy jest 6 słupów, żeby wymienić. Jest koniec roku. Obiecaliście nam, że nam zrobicie.
Nasz rozmówca, pan Ryszard, zauważa jednak, że równie istotnym problemem dla mieszkańców ulicy Żywicznej jest właśnie sama ulica. Droga, jaka biegnie tędy, jest jaka jest. Bardzo wąska i relatywnie prosta. To sprawia, że kierowcy jadący tą drogą miewają nieco cięższą nogę niż powinni. Problem potęguje fakt, że tą ulicą również poruszają się osoby starsze oraz dzieci. Dlatego też problem jest znaczący.
Mamy tą ulicę zwężoną, jak nam robili kanalizację, to tu mamy taką sytuację, że tu tak jeżdżą samochodami szybko, czy wieczorem, czy w dzień, że nie da się z posesji w ogóle wyjść na tą drogę. Tutaj, proszę Państwa, bloki są wybudowane, ludzie chodzą na spacery, dzieci malutkie jeżdżą na rowerkach. Nie można patrzeć na to, jak dojdzie do jakiegoś śmiertelnego wypadku. Już raz tutaj było zdarzenie, że jechał pan samochodem, drugi jechał motorem i było zdarzenie, że przeleciał przez samochód. O mały włos się nie zabił. Proszę Państwa, czy trzeba coś dopiero wtedy robić, jak dojdzie do jakiegoś śmiertelnego wypadku? Prosimy, ażebyście nam zamontowali pas wolnego ruchu, żebyśmy się tu czuli bezpiecznie i mogli normalnie, godnie żyć.
Gdy więc w grę wchodzi problem bezpieczeństwa, to pozostaje nam jedynie mieć nadzieję, że prośby mieszkańców zostaną wysłuchane.